Dobra. Zamek Lemiego. Okej. To już trzeci zamek. Jest ich chyba siedem, z tego co pamiętam. Ale także będą takie dodatkowe, jak gdyby zamki. Wow! A! Zmiatajmy stąd lepiej. A, kurde. Ty chamie! Bo już inaczej cię nie nazwę. O! Niewiele straciłem. Jeny, zostaw mnie. Odczep się ode mnie. Kim ty jesteś w ogóle? Co? Nie znam cię. A kysz. No kurde, no. No tylko tego mi brakowało. Z... Spier... Nie, no pięknie. No, szybko. Nie. Ach. Dobra. Jeszcze raz. Szybciej, Marian. Dobra. Wow, zostaw mnie. Ludzie, co to jakiś Matrix? Ej, no to jest już niesprawiedliwe, naprawdę. Co to ma być, co? Jakieś podchwytliwe dziadostwa. Dobra. Poszedł. Dobra. No, pojaw się. Na dole najlepiej. Ojeny, weźcie ludzie. No, dawaj. Świetnie. Ej, czekaj, po co ty tu jeszcze raz? Otrzep się. Jeny. Grzybek. Ha, nie udało ci się, ty, stary pierniku. Skacz. Dobra. Tum, tum. Ej, no taka fajna muzyczka była. Dawaj, Mario. Kurde, Marian! Do cholery! No wreszcie. Warto było? Chociaż? Aha. Akurat tego za bardzo teraz nie potrzebuję. Wow! No nie. Coś za często tu przegrywam. Co się ze mną dzieje? A, checkpoincik, świetnie. Tutaj? A. To pewnie by, to pewnie jest oficjalna droga. Ale my poszliśmy na skróty, bo lubimy. No, okej. Załatwić szkieleta z Castlevanii. <laughs> No może nie. Ajajaj. Gorąco się robi.
Wow. A jeny. Straszna lipa. Nie mieć grzybka. <laughs> Łatwo zginąć. Dobra. Grzybek! Tum, tum. Tum, tum, tum. Marian śpiewa. Tu, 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 tu. <laughs> Dobra. Złaś. Pę, pę, pę. Hmm. O proszę, dwa hit combo. Znaczy, pół, dwóch za jednym razem. <laughs> Dwa hit combo to było co innego. Co jest? A czekajcie, przeciąg. Drzwi tylko zamknę. Moje drzwi od pokoju strasznie łatwo się otwierają. Już myślałem, że to psiuk idzie, ale nie. Dobra. Boss. Aha. Aha, mamy tego załatwić, tak? Nie! Znaczy tak! <laughs> Dobra. Ej, no weźcie. Dobra, jestem trochę za wolny. A masz! Dobrze ci tak. Jeszcze dwa razy zapewne. I prosto w tyłek. No. Nie, nie ciebie. Ciebie. Koniec. Trudne to było, że uhahaha. Świetnie. No i zakończenie. Znaczy filmik, jakie zakończenie, jeny. <laughs> Mario pokonał złego Lemiego kupę. Ha, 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 super, fajnie, bla, bla, bla. Jedźmy dalej. Łobudu. Tak, sejwik, też sobie tutaj zapiszę. O, proszę. Ej, a jak tam na górę wejść? Bo pamiętam kiedyś... Aha. A czekajcie, bo tu jest tajemne przejście. Na tym levelu. Zaraz wam pokażę którym. Dokładnie na tym. Sprawdźmy. Tu musi być tajemne przejście. Jeszcze pamiętam, jak kiedyś grałem w Maria właśnie. To było tu przejście. Jakaś drabinka chyba, czy coś. Nie wiem. Nie pamiętam za bardzo. Kurde. Skacz. Nie no. Aaaa. No cudownie. Muszę teraz na niego poczekać. Dobra. Teraz tu szybko. Aha, to faktycznie.
Ym, zaraz. Nie chcę stracić tego. No, dobra. A czekajcie. A tutaj coś można? Nie, nie ma nic. Szkoda. Dobra, do góry. No i... A jak? No, tajemne przejście, super. Co mi jest? Po co ja przechodzę po tych tajemnych wejściach i wszystkich innych, nie wiem. No ale trudno, idziemy. Dobra. Pierwszy sekretny level. Co tu będzie? Aha, pamiętam go. Ui. O, co tam jest? Pewnie tylko pieniążki. A nie, o. Moje ulubione piórko, świetnie. No. Dobra. Tun, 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 tun. Co tu będzie? Co tu będzie? Oho, tutaj będą nam potrzebne niebieskie bloczki, ale może damy radę jakoś po swojemu tam wejść. Z magiczną mocą latania. Damy radę? Damy radę! Świetnie. Co tu będzie? Ty będziesz. Czyżby tajemne przejście w tajemnym levelu? <laughs> No nie wiem, zobaczymy. Gwiazdka pierwsza! Star Road! Tak, to jest bardzo fajne. Proszę, przetele... Prze, prze, <laughs> przeteleportowało nas tutaj. Jeny. Język mi się plącze dzisiaj jeszcze. O nie, nie, tylko nie to. Dobra. Mały Yoshi! Zjadaj ich. Ile jeszcze musisz? Gwiazdka! Świetnie. Tak. Niebieski Yoshi, yy, jeżeli połknie jakąkolwiek skorupkę, to potrafi latać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie pamiętam dokładnie. Ale z tego co pamiętam, to tak właśnie było. Wow. Muszę uważać, bo jeżeli tutaj spadnę, to go już nie dogonię. Mario jest za wolny niestety. Pójdę dołem, bo tu też coś chyba jest. Chodź tu. <laughs> Din, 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 din. Ale nie, stracę Yoshiego. No to nie, nie, to jeszcze tu idziemy. Z tą gwiazdką to jest całkiem fajny bajer. Zresztą zobaczycie później jeszcze. Dobra, zakończmy to.
Ty, ty, ty. Świetnie. No ale tak, właśnie, nic mi to nie dało. Bo żeby odblokować przejście do tamtej gwiazdki trzeba... No wiecie. Trzeba pozbyć się Yoshiego. A na razie tego nie planuję. Dobra, żegnam się z wami na dzisiaj. Chociaż nie, jeszcze pewnie nagram zaraz następnego parta. No i co? No i w następnej części jeszcze raz przejdziemy ten sekretny level, ale tym razem tak jak trzeba. Jeżeli stracę Yoshiego, to wrócimy do gwiazdki. Dobra. No to co? No to bye!